Wczoraj mówiliśmy o poznaniu, o poznawaniu Pana Boga, człowieka. Pan Bóg poznaje nas w sposób pełny i doskonały. A to poznanie zawsze jest powiązane z miłością. Bo kiedy Bóg poznaje, to zawsze kocha. Nie ma innej opcji. To my mamy z tym trudność, żeby kochać, naprawdę kochać. I kiedy święty Ignacy mówi o tym, żeby Pana Jezusa poznać, pokochać i potem naśladować, to, to, po, to, pokochanie, to pokochanie to jest o tym, że my mamy Go pokochać. Ale święty Jan w swoim liście mówi, że miłość nie polega na tym, że to my Boga umiłowaliśmy, tylko że to Bóg nas umiłował. Co jest pierwsze? Pierwsze to jest postawa dziecka. A dziecko co robi, żeby kochać? Jak dziecko, małe dziecko, wyobraźmy sobie takiego niemowlaka, jak ono kocha swoich rodziców. Ono ledwo wie, że istnieje na świecie. Kocha przez to, że jest. Może tylko przyjąć miłość. A kiedyś będzie mogło pokochać w sposób bardziej czynny, bardziej aktywny, ale pierwsze to jest przyjąć miłość. I właśnie o tym mówi święty Jan. To Bóg nas najpierw umiłował, a nie my Jego. I z przyjmowaniem my mamy trudność. My mamy trudność, dlatego że, że my się miłości boimy, chociaż strasznie za nią tęsknimy. I oczywiście problemem jest nasza grzeszność i nasza słabość. I to, co najpierw potrzebujemy zrobić, jeśli chodzi o miłość, to w nią uwierzyć. Uwierzyć w miłość, co nie jest takie proste. Człowiek w raju chodził w obecności Pana Boga, chodził w Jego miłości, ale w pewnym momencie uwierzył innemu słowu niż słowu Pana Boga. Uwierzył innej narracji, która wydawała się taka podobna do tej Bożej, ale nie była Jego. I doprowadziło go to, grze- to do grzechu, czyli do braku ufności. I co robi człowiek z tego braku ufności? Kiedy słyszy kroki Pana Boga, zamiast wybiec ku Niemu i wyciągnąć ręce, to chowa się po krzakach. Przestraszyłem się Ciebie. Ale kogo? Tego, kto Cię kocha? Moi drodzy, grzech to jest o nieufności. Kiedy grzeszymy, to nie ufamy. Włącza się nam nieufność.
I problem, czy kwestia jest taka, że to nie Pan Bóg ma problem z grzechem, bo Bóg nie przestaje kochać. Bo Bóg nie jest taki, że dzisiaj kocha, a jutro może się rozmyśli, albo będzie mniej kochał. My tak sobie po ludzku myślimy z naszych ludzkich stosunków. Bo myślimy, że jak tej żonie, temu mężowi, tym dzieciom czy innym ludziom coś tam zrobimy, to pewnie będą mnie mniej kochać. I czasem nam to okazują, swoją dezaprobatę. A tymczasem można by powiedzieć, że Bóg nie tyle, że nas kocha, tylko znów święty Jan, Bóg jest miłością. To znaczy nie może być kimś innym, nie może nie kochać, nie ma takiej opcji. I teraz, mówiąc językiem piłkarskim, a teraz trwają mistrzostwa, piłka jest po naszej stronie. To znaczy, czy ja uwierzę w tę miłość, czy ja ją przyjmę. Bo Pan Bóg nie ma problemu, żeby nas kochać. To my mamy problem, żeby Mu na miłość odpowiedzieć. Dlatego posyła swojego Syna na świat, żeby nas z tej sytuacji wybawił. I mówimy o tym, żeby nas wybawił od grzechu, to prawda. Ale tak naprawdę od konsekwencji tego grzechu, jaką jest brak zaufania. Brak zaufania. Brak zaufania. I kiedy my, tak samo jak ci pierwsi rodzice w raju, siedzimy w naszych krzakach i się boimy, boimy się wyjść, to to, co wtedy robimy, to to jest nasz większy problem. Nawet nie sam grzech, tylko to, co my wtedy próbujemy zrobić. A my próbujemy sami sobie z tym problemem poradzić. Naprawdę sami. Nawet gdy przychodzimy do konfesjonału, to i tak czasem próbujemy sobie sami z tym poradzić. Trudno nam przyjąć łaskę, dlatego chcielibyśmy do Pana Boga przyjść tacy już, sam się umyję jakoś, wykąpię się może, oczyszczę się jakoś. Trudno nam przyjąć łaskę. I zaczynamy z grzechem walczyć. No i okej, Kościół mówi, że trzeba walczyć, ale pytanie, czy z grzechem tak do końca.
Albo z pokusami, które przychodzą. Były, są i będą. Kiedy z nimi walczę, to czym się zajmuję? Grzechem albo pokusami. A ja mam się zajmować dobrem. Ja mam się zajmować Panem Bogiem, a nie swoim grzechem. Grzech nie jest warty, żeby się nim zajmować. I kiedy ja walczę z grzechem, to ja się zajmuję swoim grzechem. O nim myślę, żeby go zwalczyć. Przyszedł mi obraz, który dobrze znamy. Syna marnotrawnego. Pamiętamy syna marnotrawnego. Gdzie go doprowadziła ucieczka z domu? Do sytuacji głodu, gdzie świnie, które pasł, miały lepiej od niego. I to jest obraz, który Pan Jezus daje, żeby pokazać, do czego doprowadza nas grzech. Że mamy gorzej niż świnie. I co zrobił ten młodzieniec, żeby polepszyć swój los? Mógł walczyć z tą sytuacją, która tam jest na miejscu, tak? Mógł próbować. Może świniom podbierze trochę jedzenia, tak? Może coś innego, może zagada z gospodarzem i mu da coś. A, a, ale to nic by nie dało. On dalej jest w sytuacji świniopasa. On zawraca. On wraca do Ojca. I na tym polega nawrócenie, żeby wrócić do Ojca, a nie walczyć z tą sytuacją, w której się znalazłem, tylko wrócić. Odwrócić się od grzechu, a nie walczyć z nim. Zawrócić ze swojej drogi. Nie walczyć z grzechem. Zostawić grzech. I ta walka, bo tu jest pewien rodzaj walki. Dzisiaj sobie o tym pomyślałem. Zmagania naszego. Na czym to polega? Że nam się trudno odwraca. Bo ten grzech ma w sobie coś jednak atrakcyjnego, coś przyciągającego. Albo coś takiego, co wpędza nas w zawstydzenie i trudno nam się z tego wyrwać. I tu jest nasze zmaganie. Nie z grzechem mamy walczyć, tylko jak tu się odwrócić od tej sytuacji i wrócić do Ojca. Tam jest szczęście, w domu Ojca. Syn marnotrawny nie myślał, że tam, gdzie jest, może być jeszcze lepiej, w tej obcej krainie, wśród tych świń. On nie myślał, że tam będzie lepiej. Tam już lepiej nie będzie. Nie ma co z tym walczyć, nie ma tu systemu co zmieniać. Trzeba zawrócić, wrócić do Ojca. To znaczy zaufać, że Ojciec mnie kocha. I czy się zawiódł?
On sobie myślał, że może ojciec go uczyni jednym z najemników, a ojciec nawet słyszeć o tym nie chciał. Taki jest nasz Bóg. Nasi ziemscy ojcowie, ziemskie matki nie zawsze tacy są. Nasze ojcostwo i macierzyństwo jest na wzór ojcostwa i macierzyństwa Boga, ale je przekracza. Czy ja uwierzę miłości i poznając Boga, czy ja uwierzę, że On mnie kocha i że jak zawrócę i wrócę i stanę przed Nim taki nagi, nie chowając się po krzakach, to usłyszę: dziecko moje, Ty zawsze jesteś przy mnie, chodź. Wyprawimy ucztę, zabijemy cielaka. A nam się czasem zdarza to, o czym pisał sługa Boży, ksiądz Blachnicki, założyciel Oazy między innymi. Bardzo mocny cytat, posłuchajcie. Ciągle jesteśmy faryzeuszami. Ciągle myślimy, że własnym wysiłkom, wysiłkiem, siłą swojej woli musimy uwolnić się od grzechu, usprawiedliwić się przed Bogiem. W gruncie rzeczy nie chcemy żadnej łaski od Pana Boga, ale chcemy Mu pokazać, na co nas stać. A to już pokazaliśmy w raju, na co nas stać. I co z tego wynikło? I dalej ksiądz Blachnicki, dlatego ciągle ponosimy porażki, ciągle doświadczamy swojej słabości, bo my nie chcemy przyjąć łaski. Jak to czasem małe dzieci mówią, łaski bez. Ja Ci, Panie Boże, pokażę, na co mnie stać. Czyli ja chcę być silny. To nie Pan Bóg jest silny, to ja mam, chcę Mu pokazać, jaki to ja jestem. Zaradny życiowo, jak sobie z grzechem radzę. Z niczym sobie nie radzisz. Przyjmij łaskę i uwierz w miłość. Dzisiaj jest piątek. Czcimy Chrystusa na krzyżu. To jest prawdziwa miłość. Gdzie Bóg mówi, jestem gotowy umrzeć za Ciebie. Jestem gotowy oddać swoje życie, żebyś Ty uwierzył, że Cię kocham. Żebyś Ty uwierzył, że Cię kocham. O tym jest miłość. Kiedy ja nie ufam swoim siłom tylko. Oczywiście ja w życiu mam robić to, co do mnie należy. Ale kiedy przyjmuję miłość, bo to mnie uzdalnia do kochania, ja potem mogę iść i kochać mojego bliźniego jak siebie samego, bo najpierw czuję się kochany przez Boga. Przyjąć miłość, aby móc pokochać. Ona sprawi, że ja znów będę chciał Boga poznawać jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. Przyjąć miłość.
I na koniec święty Ignacy, który o miłości mówi tak. Po pierwsze, miłość zasadza się bardziej na czynach niż na słowach. W Bogu to jest wszystko jedno, bo Bóg rzekł i stało się. Jak Bóg mówi słowo, to ono się dzieje. U nas to nam się rozjeżdża i słowa czasem jedno, a czyny drugie. A to, co sobie myślimy, to jeszcze trzecie. Ale dlatego miłość jest niewidzialna, ale można ją zobaczyć w naszych czynach. I to w codziennych drobiazgach. I do tego nas wszystkich chcę zachęcić, do drobiazgów codzienności, żeby tam się objawiła miłość. A po drugie, mówi święty Ignacy, miłość polega na, po polsku to jest wzajemnym udzielaniu sobie, ale po hiszpańsku w oryginale jest takie słowo comunicarse. Miłość polega na komunikacji. Komunikacji. I dlatego czujemy, że trudno jest o miłość, na przykład w małżeństwie, kiedy trudno się dogadać. Bo z robotą to sobie jakoś poradzimy. Ale my chcemy więzi, my chcemy relacji, a ona się buduje przez rozmowę. Rozmowę, która jest otwarciem serca, która jest wzajemnym słuchaniem i wzajemnym mówieniem sobie tego, co tam najgłębiej siedzi. I jak to umiemy wobec ludzi, to się okaże, że wobec Boga też nie mamy z tym problemu. Żeby Mu powiedzieć: Panie Boże, czuję to i to, nawet złość czuję do Ciebie, bo pozwalasz na to, pozwalasz na tamto, ale ostatecznie rozmawiamy. Miłość to komunikacja, a komunikacja prowadzi do komunii, czyli do jedności, do więzi. I o to chodzi w tej naszej miłości, z którą mamy tyle trudności. Ale nie zniechęcajmy się. Prośmy o łaskę, szczególnie tu, u źródła miłości, która nam się daje cała.